Siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Remek, a to kolejny odcinek The Foresta. O, ty dziwko. Uniknął tego. Moi drodzy, był update, był update, pozmieniało się trochę. Mamy, jak sami widzicie teraz napisane, jaki jest damage, jaki jest, jaki jest szybkość, jaki jest, jaki jest atak, jaka jest szybkość naszej broni. Mamy wiele nowych, fajnych achievemencików, które tu właśnie się pododawały. Między innymi chociażby to, że mam tutaj, widzicie, w mojej, w mojej siekierze yy, jakieś tu, ten, tutaj te zęby po prostu. <laughs> I widzę, że mogę skraftować bombę. Skraftujmy bombę. Mam ich już kilka, ale zawsze warto mieć więcej. Bomby są fajne. Lubię bomby. Tak, lubię pociągi. Moi drodzy, no i, i ruszamy w cave'a. A zanim ruszymy w cave'a, to wam pokażę, gdzie jesteśmy, bo um, między odcinkami sobie zobaczyłem, co, gdzie i jak się tu znajdujemy. Jesteśmy w tej wiosce tutaj, obok tej wioski, w której, yy, w której gościu tam z góry zeskakiwał z tego drzewa i robił jakieś tutaj yy, dziwne akcje. Zresztą, zresztą gdy napotkałem się na kanibali, to yy, zauważyłem, że tą pałką ich jest o wiele łatwiej zabijać. Wystarczy dwa, trzy razy dźgnąć yy, tego kabanosa, no i będzie po nim, nie? Więc spoko sprawa, myślę, że to jest dobra broń, by z niej korzystać. Musimy wreszcie latarkę znaleźć, bo cholera latar latarki nie ma, a ona ułatwiłaby mi życie, yy, gdybym tak sobie w nocy chodził. Chociaż pochodnia, nie wiem, czy pochodnia na nie jest lepsza. Ła! Pięknie. Co my tu jeszcze mamy? Aha! I tu była taka fajna sprawa, spójrzcie. To pierwszy raz na oczy widzę, nie? I to jest taka ikonka bomby. No i sobie pomyślałem, wezmę sobie bombę. Dupło! I aż drzewo leci. Aż drzewo leci. Aż... Wow, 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 wow. Zabójcze. Moi drodzy, co tu się stało? Zegarek! A więc po to to było! Nie, coś mi tu śmierdzi. Coś tu, coś tu jeszcze się chyba trzeba zrobić, nie? Jak się robiło sticky bomba? Czekajcie, bo mi się wydaje, że to... Czyżbym słyszał kabanosów? Pusto. Wydaje mi się, że... O, o, to, ta animacja też jest spoko, spójrzcie jeszcze raz. Mm. Otworzył, ale w... W budownictwie nic się nie zmieniło, z tego co widzę. Widziałem już wcześniej. Ty, muchy nawet dodali, słyszycie te muchy? Spinkalać. I. Dobra. Eee, spróbujemy zrobić tego sticky bomba, tylko nie wiem cholera jak. O, ale zajebiście mądre. Ja. Już? Czy jeszcze potrzebuję dać więcej? Chyba jest dobra, nie? Czy nie jest? Ona się czymś różni? O, jest klejąca, dobra. Ty!
<laughs> Co? Czyż mi... Nie, to jest jakieś nieporozumienie. Czy mi... <laughs> Walnęła mi bomba w rękach i żyje? The fuck? No ta poleciała, a tamta nie chciała lecieć. I co? Jest dziura większa? Nie, czaję bazy. Zrobiłem to po to, żeby ten zegarek wyciągnąć stamtąd? Nie, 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 ja nie wiem. Myślałem, że to po prostu się zrobi cave i będzie wejście do tego, do jaskini. A może jest? Nie no. Okej, ostatnia... Kurde, szkoda mi tych bomb. Ale mam dwa zegarki, nie wiem, z dupy się wzięły teraz te zegarki. No nic, no jak, jak dają, to biorę. Hopie, hopie. Bum. Okej, to skoro odzyskałem te bomby, to spróbujmy jeszcze raz. BUM! Rozdupało i ten ptak zabity pod moimi nogami. <laughs> Jest coś? Ptak? <laughs> Co tu robi ptak? <laughs> What the fuck? Dobra, pieprzyć to. Nie wiem, coś tu, coś tu jest, coś tu jest nie tak z tym wszystkim. Ogólnie, poza tamtym wejściem, które mamy... Czekajcie, linę sobie wezmę. E, no, poza tamtym wejściem, które tam mamy, to nie wiem, czy pamiętacie. Nowe głosy! Kabanosy robią. Ale ryknął hopia, że się zląkł! Dobra, idziemy. E, nie wiem, czy pamiętacie, ale tu było takie pole, nie? Tylko że teraz się boję, bo one tu ryczały jakoś śmiesznie. A ja ich nie widzę. I to jest ten problem, ludziska. Że ja ich nie widzę. O, i tu jest ten sticky point. Jeszcze tu zostawiłem tego. E, czaszkę zrobiłem jakiś czas temu. No jak tutaj się wtedy pamiętałem. I tu jest też wejście do cave'a. I nie wiem, czy tu byśmy nie weszli. Ty. Dobra, wchodzimy? Wchodzimy. Niech to chudy byk! Żegnaj świecie jasności, witaj świecie ciemności. Idziemy. Stefan, zwiesaj się, zwisaj. Ja, już się poważnie zrobiło. Ja tego nie lubię. A nic nie, to jest najgorsze to, że ja nie jestem w stanie luknąć, co jest pode mną, nie? I to jest najgorsze. To mnie najbardziej denerwuje. Czekajcie, mi tutaj lampa ciula to leży. Nie wiem, czy mnie w ogóle widzicie. Kuźwa, nienawidzę. Słyszę coś. What the fuck? Jakieś... Jakby coś było pod... Jakieś dziecko? Co tu się odpierdziela?
O! Mutanta pode mną widzę. Ty dziwko. Ja tam nie schodzę, ty. Zamknij pysk! Co mam teraz zrobić? Możesz zamknąć ryj? To są jakieś dzieci. Uuu, <laughs> co to jest za gówno? Ja się boję, że tej liny zabraknie, ja spadnę zaraz. Tego też nie mogę sprawdzić oczywiście. A mogę rzucić bombę? Ja się boję, że jak teraz wezmę bombę do ręki, to ja spadnę. Dobra. Jestem nin... Aha, nie mogę ekwipunku, nie, ekwipunku otworzyć, więc dupa. Ja zejdę czy nie zejdę? Wiecie o co chodzi, ja się boję, że on mnie zaraz tutaj zeżre. Halo, pozwolisz mi zejść? Są małe kanibale? Gówna jedne, co jest nie tak z tym światem? Czekajcie, bo jesteśmy strasznie... Aż mi się ręce pocą, ty. <laughs> Czekajcie. <clears throat> Chcę podkładkę poprawię. Łyk kawy, czekajcie. Nawet dwa. Ach, jak cię udźgna, synek. Nadal się boję, że on mi... A mogę się cofnąć od razu do tyłu? Okej, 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 okej. Co jest za mną, co jest za mną? Uuu! Hopie! Dawaj bomb... What the fuck? Weź te! Weź to! Jebudu! Czekajcie. Chyba, że rozdupał jednego. Weź łupaj tam, o. Czekajcie, w międzyczasie zeżryj, zrób, weź jeszcze pochodnia, bo tu jest cima jak w życiu. Dupło w niego. Dupło w niego i w te dzieci. Ale on jeszcze żyje. Okej, ale dzieci rozpieprzyło na części. Czekajcie, bo mnie chyba teraz nie widzi. To jakie to wielkie pomieszczenie, ja nie wiedział. Czekajcie, to trzeba, to trzeba tutaj rozegrać taktycznie i fizycznie. Ja się boję, że się rzuci na mnie, wiecie o co chodzi. Ten, ten dyngus się niefajnie rzuca zawsze. Mi się to po prostu nie podoba. Ej, tu nie wejdzie, nie? Cicho tam. Nie wejdziesz tu, powiedz, że nie wejdziesz, powiedz, że nie wejdziesz. O, już się bałem. Weź, weź se stanik załóż, bo ci cycki widać. Co tu się w ogóle odpierdzielało? To nie normalne, opie.
Co ja zrobiłem? Że co? Że co, że już będę miał strzały? A, takie buty. Use light, use. Podpal mi to! O! Zabolało skurczybyka. Podpal mi strzałę, panie. Czekajcie, bo mi się zaś łuk zbagował, to użyję pistoletu. Pal się, dziwko. Czemu się nie zapaliłeś? Wow, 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 halo. Ty, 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 panie. Panie, bo ci wypizgam. Ja się boję, że zaraz tu na mnie wskoczy jakoś. Giń, skubańcu. Headshota ci sprzedam. Pieprzona dziwko. On dostaje cały czas, ale nie wiem, jak go zabić. Mam ten dynamit gdzieś tutaj jeszcze, nie? A tylko dwie pałki dynamitu mam. Będzie bolało? Będzie bolało. Dobra, dostał. A czemu skubaniec nie umiera? Jeszcze jeden, szybko, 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 szybko. Dupło! Dupnął! Poleciał! Hopie! Na pięć metrów poleciał. Przepraszam, że tak się ekscytuję, ludziska. Po prostu, po prostu zabiliśmy szmatę. Jest dobrze, okej. Ej, to jest dobry odcinek, kurczę. Zobacz, nie ma skubańca. Zdmuchło go, panie! Jak wilk zdmuchnął dom tej babci, czy tam owieczką, czy tam świnką, ciul wie. Tak też tego zdmuchło. O, aż mu, aż giry pozostały na miejscu, on poleciał. Pięknie, ludzie, ludzie. To jest to, czego co chciałem osiągnąć. Lina, lina. Czy tu się, tutaj ci ludzie chcieli wyjść stąd? O, komputer, nawet dwa. Okej, okej, okej. Tu jest wyjście jakby co, dobra. Wiecie co, nawet sobie zrobimy tu jeszcze... Ja, otwórz to, otwórz. Ta lampka na tym podręczniku jest najlepszą. Tutaj sobie zrobimy jeszcze pochodnie, jak będę chciał wychodzić, żebym to zauważył. Gdybym uciekał, nie daj Boże, bez patyka czy coś, znaczy w sensie, że pochodni, to będę po prostu potem wiedział, mm, gdzie jest lina dokładnie, jakbym mnie nie widział w ciemności, wiecie. Bo nie wiadomo, co nas tu jeszcze spotka, jaki, jaki ciul tu będzie. Okej, lewo, prawo. Ene, due, like, fake. Rezi dostaje łapkę, a multipakę. Nie będę raperem. Ani freestyle'owcem. <laughs> Moja kariera jest skończona. <clears throat> Spójrzcie, ile tu jest rzeczy. W ogóle to jest wszystko roz-, rozsypane, rozsadzone. Ja mam nadzieję, że tutaj dzie-, krzyczące dzieci mi nie wyskoczą, zaraz by było straszne to dziecko. A przez nie spanikowałem sobie bombę pod nogi rzuciłem. Ani tego nie przemyślałem. Nogi, ręce powyrywane. Te bomby to jest zajebista sprawa, wam powiem. Tylko że nie mam zegarków, cięż-, ciężko mi zegarki znajdywać. Bo tych zegarków zawsze mało się znajduje w tych skrzynkach, które, y, które można znaleźć. Znaczy, chodzi o to, że w skrzynkach zawsze jest mało tych zegarków. Małe procent szans na to, że zegarek po prostu znajdę, nie? W skrzynce. E, po jakimś tam gościu. Ale ja się nie chcę wspinać do góry, ludziska. Bo do góry to jest wychodzimy, a nie chcę wychodzić. O, tam jest lina. Lina się zawsze przyda. Bier to. Dzięki.
To są takie, widzę, takie, takie prezenty porozsypywane, ja po bokach. Wasze zdrowie, kawka. O! Rozdupałem ich totem. A to jest wyjście, nie? Czy mi się wydaje? Ja tutaj coś jest takiego jakby... No ty co, ty wspinasz się, czy co ty robisz? Jakby takie wyjście, nie? Ja nie chcę za bardzo przyspieszyć, bo jak mi wyskoczy coś za ściany i mnie zje, to nie będzie miło. A ja się cały czas wspinam. Okej, jak już tu idę do góry, to sobie zobaczmy, co będzie na samej górze. Albo jakieś pomieszczenie. Na to by tak wyglądało. U. Ty! Ja tu był! I tam żech poszł. Ja, no, ja tego nie widziałem, że tu jest taki... Pamiętacie to, nie? W ostatnim odcinku to było. Ty, to się wracamy, idziemy niżej. To tu jest level hard, to idziemy tutaj, na dół. Ale zajebiście. Nie widziałem tego wcześniej, teraz to się połączyło. No racja, bo myśmy teraz zeszli obok tej wioski, a wyszliśmy, idąc tamtędy, gdzie byli te dwaj kanibale teraz, idąc tamtędy wyszliśmy, wyszliśmy z tego, z jaskini, nie? Więc to by się tak geograficznie, że tak powiem, zgadzałoby, nie? Te pomieszczenie było przerąbane z tymi dzieciakami, to nie wiem, przeraziło mnie to. Chore gówno po prostu. Mam nadzieję, że się na nowo nie zrespiły te gówna. O, lina się zrespiła, zajebiście ty, no popatrz. To mi się podoba, panie. Tak, chcę, chcę więcej, mów mi więcej. Mów mi więcej, kocie. Teraz zobaczymy, co nas tu jeszcze spotka. Dobra, idziemy w drugą stronę. Jakieś garce tu są, czemu tego nie mogę wziąć? To się może przydać kiedyś. Ale znów się wspinam do góry, to to było co? To było najniższe, najniższe miejsce? Tu gdzie były te gówniaki? Co i to wszystko? Już się znów wracam? Ja myślę, że tutaj musimy znaleźć coś więcej. Nie uwierzę w to, że w cave'ach były tylko te dzieci. To jest wszystko, co znalazłem. No fucking... No fucking coś tam, nie wiem, nieważne. Right. W ogóle koktajle Mołotowa warto byłoby zrobić, a ja głupi nie robię tego też w ogóle. Aha, może dlatego, że buza po prostu nie mam, tylko dwa. Dobra, pieprzyć to. Combinate. Nie wiem, czy jak dam więcej szmat, to się to będzie dłużej paliło, czy co. Ale idziemy dalej. Komputer po drodze. Jeden, no. I jakiś zawalony gruzami... Ty, coś tu było? Czaszka. Zawalony gruzami przejście. No upej to, no.
Lubię, lubię w ogóle... O! Zegarek! O tym była właśnie mowa. Komputer pokładowy. Coś jeszcze. Medycynę podniosłem. Tu też coś jest. Can't carry any more meds. Czyli co, wszędzie są leki tutaj. Użyjmy sobie jednego leku, skoro mam tego tak dużo, bo nie miałem calutkiego życia. Kasa, kolejna torba gdzieś tu się skryła. O właśnie. Co tu jest? Torbie szmata i nic więcej? Nie ma, niemożliwe. No nie ma rzeczywiście. Kasa. Czaszka, czaszka. Magn... ten, kasa, to znaczy kasa. No i co mam z tym zrobić, ty? Nie, mogę to rozwalić bombą? Mam jeszcze bombę? Mam jedną bombę. Mam tego, o Jezu, mam tego mało, wróć ty z tym hopie. Wystarczy jedno w takim razie. Tylko nie wiem, jak to rzucić, żeby mnie to nie zabiło, wiecie, o co chodzi, bo przed chwilą to rzuciłem. A, i głowę trzeba było dać, nie? Tom? I tom? Nie. Coś było z głową, nie? Mogę głowę, o, mogę głowę, o, o, o. Ona się będzie obracała wtedy, nie? Nie będzie klejąca. Teraz zrobiła się klejąca, czy mi się wydaje. Explosive head bomb. No head to wiem. Zaraz spróbujmy to wziąć. Ja się boję, że ona mi znów zostanie w łapie. Tak wtedy. Dobra, próbujemy. O! Teraz zadziałało. I, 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 panie! Coś tam prześwituje mi, no mi to nie pasuje. Ale nie ruszyło się nic, więc raczej to nie, raczej to nie jest ten sposób na to. Czyli co, czyli musimy się znów wracać. To łatwiej będzie się wrócić liną do góry i przez górę przejść, nie? To będzie bezpieczniejsze. Chociaż nie, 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 nie. Skro- Albo może i tak. Tak, bo sobie po drodze jeszcze upieczemy kilka mięsek, nadrobimy sobie życie i, i ten. I polecimy dalej, nie? To było spoko. Pięknie. Ja lubię The Forest, zajebista gra. Mi się to tak podoba, że to jest niemożliwe. Mam nadzieję, że w związku z tym, że nie mam teraz energii przy sobie, prawy, prawy dolny pasek, to się wespnę i nie spadnę, co? No widzę, że jest ciemno na dworze, no zajebiście. To nie, nie, może... No nie wiem, czy po ciemku dojdę, wiecie, o co chodzi. Dobra, weź to, to... O, będzie szybciej, widzisz. Upej, upej, Stefan, idziesz! No, trochę się stresowałem tym wejściem tutaj. Dobrze, że ten mutant się na, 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 na moim wejściu zblokował na tych, na tych skrzynkach, bo inaczej bym nie wszedł. One są troszeczkę przerąbane, te mutanty. Mocne są. Jak uderzą, to leci się w pizdu. Ja, ciemno jest, pięknie, po prostu pięknie. O, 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 świat się trochę tutaj pobagował. Trochę sobie wziąłem tutaj, jednak musiałem zjeść, żeby moja regeneracja była lepsza z racji na to, że jak będę biegł, to wolę jednak spinkalać i, i, i dać długą. Okej, skoro tu było to wejście, to mniej więcej tam jest mój domek. Znaczy wioska i ten, i ten, i ten mój shelter mały. A tu jest wioska, dobra. To shelter będzie jakaś tam.
O, już widzę skały, pięknie, jesteśmy. Okej. Zajebiście. I to na jednym sprincie, patrzcie jak szybko. Bo w ogóle y, fajne są te, te, te płotki, bo one mi chronią dupę. Nikt mi pleców nie zrobi. I nie wiedzie mi, nie wiedzie mi w tyłek, nie? To jest też spoko. Dobra. E, no to nie muszę kuchcić w związku z tym, że zjadłem sobie batonika niepotrzebnie. Szkoda. Ale trudno. Fajne jest to, że dodali ten dym, to jest zajebiste. Dobra, czekamy na tego, na tego królika, który i tak mi gówno da, więc może się po prostu w trakcie pobawmy. Tym, że mo- mogę sobie zrobić z liści te niewi- Ups, niewidzialne te, wiecie o co chodzi. tysiąc pięćset liści, panie, to ja tego mogę robić... Aha, koniec, nie ma więcej. <laughs> A chciałem być taki zajebisty. Pięknie. Będę bardziej niewidoczny. A raczej mniej widoczny. <laughs> W obie strony to samo znaczy, nieważne. <clears throat> No, panie, kuchć to szybciej. W ogóle zapiszmy sobie. Piąty slot. Spoko. O, nie znika już dym. A on znikał wcześniej, jak się patrzało w górę. Ta gra robi się naprawdę coraz lepsza. Tak, ale tak w ostatnich ciągu, w ostat-, w ciągu ostatnich dwóch, trzech miesięcy The Forest tak przyspieszył, że to jest niemożliwe. Bardzo się z tego powodu cieszę, bo gierka jest przezajebista naprawdę. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie na ten temat, na ten temat, ale jeśli podoba wam się The Forest, a już szczególnie na moim kanale, bo o to tutaj jednak chodzi, to zostawcie łapę w górę, wesprzyjcie mnie fajnie. Wracając, czekamy na tego królika, hopie, o. Dziękuję bardzo, idziemy. Para pa pa pa. Use the light teraz. O, jakieś dźwięki się już pojawiły. Tu już, tu już byliśmy, nie? Ja się boję, że tutaj może jeszcze być jakiś... Ty. Są latarki? Use the light, no mam. Tam widzę kanibali. Szlak to było, myśmy stamtąd, zamiast iść w prawo, poszliśmy w lewo, nie? Tak. A tu miałem iść, bo tam już było zamknięte pomieszczenie, a tu był ciąg dalszy, czyli znów teraz gdzieś idziemy, nie? Uuu. Robi się mrocznie. Zaś małe kutaski wiszące w powietrzu. Spoko. Czekajcie, czy ja mam, mam zegarek, nie? Mogę sobie skraftować bombę. Tylko jedną niestety, ale zawsze coś. Dynamitu nie mam, cholera. Dynamit jest zajebiście ważny. Szkoda. No po co use the light, jak mam, kurde, wielką pochodnię? O! Co to było? Co to za dźwięk? Jakby ktoś coś gryzło. Co to za dźwięk, się pytam?
Jakby ktoś coś jadł. Co to jest? What the fuck? Co to było? Broken toy, zabawka. Jesus. I co to ma znaczyć w ogóle? Z tą zabawką mogę coś zrobić? Nie wiem. Rzucić? Nie. Ciul wie, po cholerę mi to. Dobra. Troszkę mnie przeraża ten dźwięk, który tam w tle słychać. Jakiegoś gryzienia czegoś. Nie podoba mi się to kompletnie. Tu jest znów w górę. Po co, po co mi patyki? Czy co? Skoro patyki, czyli wyjście, czy co? Ja dupię! Ty! Chory, pieprzony, głupi... Uff! Mam głośne słuchawki puszczone. Tutaj jest nietoperz, gdzieś był przed chwilą. Ale mnie wystraszył tym piskiem. Cholerstwo jedne ścierwo. Cicho. A, widzę tamtego kanibala. A, może mu nie przeszkadzajmy. <laughs> Idźmy se na dół. Pieprzyć go. Idziemy na dół. W końcu coraz niżej musimy się posuwać. To jest to! Kurde, robi się mi odcinek długi strasznie. Wiecie co, ludziska? Na tym, na tym zaprzestaniemy. Ja wiem, że się, że tak naprawdę dużo teraz nie zrobiliśmy, poza tym, że opanowaliśmy jedną, jedną, jedno pomieszczenie. To wolałbym się jednak teraz wrócić do mojego, do mojego mm, sheltra. Yy, I na tym byśmy zakończyli ten dzisiejszy odcinek. Yy, zwiedząc, jak, jaki mamy teraz tutaj siatkę, jak ta mapa dokładniej wygląda i tak dalej. Są duże pozytywy tego odcinku, ponieważ przejęliśmy, przejęliśmy, znamy, znamy zawartość jednej z jaskiń. Tu było w górę, nie? Do wyjścia. Dobrze mówię? To nie. To jest coś innego znów. No trochę zaczynam się gubić, ludziska. To znów też prowadzi do czegoś innego. What the fuck? Aha, tu ktoś mieszkał, tak? A nie ma tu jakiegoś beboka? Okej, to jeszcze sobie zeksplorujemy, na spokojnie. Ty, ale no kurde, tego się nie... Widzieliście tą małą szparkę między, między tymi skałami? Tyle wystarczyło i znaleźliśmy zajebiste. Zajebisty campsite. Buzy musimy zbierać. Can't more, can't carry any more booze. Boo. U, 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 Oj, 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 oj. No już, już. Wiem, mam już magnetofon, a nie mogę już więcej zmieścić, a The Forest jest zbagowane i nie potrafiła zrobić animacji do tego. Mówi się trudno i idzie się dalej. Nie psujmy sobie klimatu rozgrywki. Co jest na dole? Przynajmniej ten dół przera... Ty! W H! Ja! Au. Czekaj, czekaj, zwolnij, bo coś tutaj jest dziwnego. Trochę się stresuję, bo boję się, że tu jakiś po prostu, wiecie, jakaś zasadzka będzie czy coś. Kasa. Pieniądze z nieba spadają. The Forest, no uwierzcie mi, w życiu realnym tak nie jest. Pieniądze na drzewach nie rosną. Dobra, wracamy. To już wszystko ogarnęliśmy. Ale masakra, to była zwykła szparka między, między skałami. Ja myślałem, że to było właśnie miejsce, w które poszliśmy. A my tak naprawdę poszliśmy w lewo teraz na dół, a tu w prawo poszliśmy w poprzednim odcinku i wylądowaliśmy właśnie przy wyjściu, gdzie mam, gdzie mam swój domek. Spoko sprawa, ludziska. E, jeśli koniecznie, jeśli koniecznie, koniecznie, jeśli chcecie więcej The Foresta, e, śmiało wspierajcie moją serię, piszcie komentarze, lajkujcie i, e, i oglądajcie dalej. Ja w tym odcinku kończę. E, to był dzień czterdziesty siódmy, nie wiem, czy to mówiłem na początku. E, i, i teraz jest czterdziesta siódma noc, więc jutro będzie dzień czterdziesty ósmy. Em, tak? Tak. Więc to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.